Wczoraj rozmawialiśmy z finalistami, a już dziś zapraszam Was na relację z wielkiej gali finałowej konkursu Voice of Spain. Za chwilę startujemy.
Chcielibyśmy bardzo serdecznie w fanklubowski, mistrzowski sposób powitać Was na jedynej w swoim rodzaju imprezie Voice of Spain!
Truth or dare on the dance floor.
To i tak zostaniemy z tym sami. Ja nie mówię, że to ma sens. Ja nie twierdzę też, że to na nic.
I śpiewałaś bardzo uczuciowo i momentami naprawdę miałam ciary.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Stejków brakowało trochę, do, dorzucić do pieca.
Może możesz zatrzymać czas, bo chciałabym czasem spędzić z tobą czas.
Naprawdę świetnie zaśpiewałaś, masz mocny głos, jest bardzo wyrównany i to jest właśnie fajne.
Wciąż skąd a w kąt taki sposób na złą myśl.
Jak mikrofon od ust oddalałaś, wszystko pasowało do tego głosu, bo trzeba też wiedzieć, jak to wszystko profesjonalnie zrobić. Tak?
On that dresser, ain't afraid to show it, I'll expose it if I dress up. Riding in that tester, roast a nigga ketchup.
I woke up in tears with you by my side, a brief of relief, and I realized.
Masz świetny głos i no, tyle.
Gratuluję występu, był świetny.
Dzięki bardzo.
Wielkie brawa. Dziękuję.
To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo.
Let me tell you now, my heart is heavy, my feet feel right.
Weronika Juszczak!
Wielkie brawa!
Cześć Weronika.
Cześć.
Kilka minut temu słyszeliśmy werdykt. Wygrałaś tegoroczną edycję Voice'a. Jakie są teraz twoje wrażenia?
Nie wiem, no po prostu nie, nie umiem niczego powiedzieć. <laughs> Jestem tak szczęśliwa, że...
Wielkie brawa.